Podróże nie tylko poślubne, Genewa, Alpy, banki i zegarki. Agnieszka Meissner. Drodzy młodożeńcy, dzisiaj proponuję Wam podróż poślubną do pięknej stolicy Szwajcarii, która kojarzy się głównie z zimowymi, narciarskimi klimatami. A przecież niekoniecznie podróż poślubną musimy odbywać zimą. Większość z Was woli trzy pozostałe pory roku. Nazwa Genewa, z pochodzenia celtycka, znaczy dosłownie u ujścia wód. Wszystko się zgadza, centrum miasta wyrosło tam, gdzie Rodan przepływający przez największe alpejskie jezioro z niego uchodzi, znowu tworząc koryto rzeki. Zarówno jezioro, przez nas zwane Geniuskim, a przez miejscowych Lac Léman, jak i Alpy w tle sprawiają, że trudno nie zgodzić się, iż miasto jest pięknie położone. Przede wszystkim musimy pamiętać, że Szwajcaria nie należy do Unii Europejskiej i przed wyjazdem należy zaopatrzyć się we franki szwajcarskie. Jeden frank kosztuje około 3 zł, a nie w euro. Do centrum miasta dowiezie nas z lotniska autobus miejski numer 10. Dobrze już wcześniej mieć zarezerwowany nocleg, wtedy będziemy dokładnie wiedzieli, dokąd zmierzamy. W Genewie możemy spędzić przynajmniej tydzień, na pewno będzie co robić. Po pierwsze, choć niekoniecznie najważniejsze, należy zwiedzić Pałac Narodów, dawniejszą siedzibę Ligi Narodów, a obecnie siedzibę Organizacji Narodów Zjednoczonych. Co pół godziny organizowane są wejścia z przewodnikiem, za opłatą 10 franków, który oprowadza nas po ogromnych przestrzeniach kilku budynków siedziby ONZ. Przed gmachem stoi pomnik, ogromne krzesło ze złamaną nogą, symbol łamania praw człowieka. Największe wrażenie z 30 innych sal robi sala Zgromadzenia Ogólnego, w której jednorazowo może przebywać 2000 osób. Przed salą można podziwiać przepiękny pomnik z popiersiem Ignacego Paderewskiego i polskim orłem w koronie. Co prawda najciekawsze rzeczy dzieją się poza trasą zwiedzania, ale lepiej nie oddalać się od grupy, gdyż tamtejsza ochrona jest bardzo spostrzegawcza i może delikatniej wyprosić niesfornego turystę z budynku. Atmosfera jest tu iście międzynarodowa, panowie w eleganckich garniturach dyskutują z ubraną w kolorowe szaty murzynką i poprawiającym turban Hindusem. Zaraz po wyjściu z gmachu ONZ warto odwiedzić, usytuowane dokładnie naprzeciwko, Muzeum Czerwonego Krzyża, które od XIX wieku ma tutaj swoją siedzibę. W muzeum mieści się ekspozycja poświęcona historii tej organizacji oraz ciekawe czasowe wystawy fotograficzne. Przed wejściem stoi instalacja przedstawiająca grupę ludzi ze związanymi rękami, w kapturach na głowach. Przygotowują zwiedzających do ekspozycji, która nie szczędzi poruszających przykładów okrucieństw, jakich ludzkość dopuściła się w nowożytnej historii.
Nie jest to rozrywkowe muzeum i być może niekoniecznie w klimacie podróży poślubnej, jednakże warto zatrzymać się na chwilę refleksji i je odwiedzić. Genewa jest znana również z najwyższej w Europie fontanny oraz kwietnego zegara. Fontanna Jet d'Eau, symbol Genewy, wyrzuca w niebo 200 km na godzinę słup wody o wysoki 140 metrów. Kiedyś była ona zwykłym zaworem bezpieczeństwa systemu kanalizacyjnego miasta. Dziś wodną kaskadę oświetla 8 reflektorów o łącznej mocy 13 500 watów. Natomiast zegar kwiatowy usytuowany w ogrodzie angielskim na południowym brzegu jeziora Genewskiego to chyba najczęściej spotykany motyw pocztówek z Genewy. Jest on przykładem kunsztu zegarmistrzów geniuskich. Składa się z 8 koncentrycznie ułożonych kół, z których każde zmienia kolor w zależności od pory roku i gatunku kwiatów. W całym zegarze rośnie ich 6,5 tysiąca. Średnica jego tarczy liczy 5 m, obwód prawie 16 m, zaś 2,5-metrowa wskazówka sekundowa uważana jest za najdłuższą na świecie. Najważniejszym jednakże zabytkiem Genewy jest wznosząca się na terenie dawnej osady rzymskiej katedra Św. Piotra, w której kazania wygłaszał Kalwin. Powstała w latach 1160-1230, ale w późniejszych czasach była kilkakrotnie przebudowywana i obecnie jej fasadę zdobi klasycystyczny portyk. Jednak wnętrze jest niezwykle spójne, a słynna późnogotycka, w całości polichromowana kaplica Machabeuszów zapiera dech w piersiach. Warto wdrapać się na wieże katedralne, z których roztacza się piękny widok na miasto, port jachtów, jezioro i fontannę. Latem w Genewie można wybrać się też na plażę miejską, która jest bardzo popularna wśród mieszkańców miasta. Przeźroczysta woda w tym największym jeziorze alpejskim zadziwia swym przepięknym, turkusowym odcieniem i zachęca do kąpieli. Bardzo ciekawym zjawiskiem wodnym na terenie Genewy jest łączenie się dwóch rzek, Rodanu, który krystalicznie czysty wypływa z jeziora Geniuskiego i zamulonej, górskiej rzeki Arve. Cerkiew rosyjska, Muzeum Zegarków Patek Philippe, stała ekspozycja zegarków Swatch w restauracji obok centrum turystycznego, pomnik reformacji w parku Promenade des Bastionem, urokliwe Stare Miasto, to kolejne atrakcje, które możemy zobaczyć w liczącej 180 tysięcy mieszkańców stolicy kraju. Warto tutaj przy okazji nadmienić, że Genewa jest siedzibą ponad 200 organizacji międzynarodowych, kilkudziesięciu banków oraz 72 firm zegarmistrzowskich. Po mieście najlepiej poruszać się autobusami, tramwajami lub tramwajami wodnymi. Te ostatnie to nie lada atrakcja dla turystów, którzy dzięki temu mogą popływać za cenę biletu tramwajowego po jeziorze Geniuskim. W porze lunchu wszystkie restauracje i bary zapełniają się zajadającymi południowy posiłek biznesmenami.
Ci mniej zamożni okupują skwery, schody, trawniki i ławeczki, zajadając specjały zakupione w pobliskim sklepie. Dla miłośników zakupów Genewa jest przedziwną mieszanką międzynarodowej elegancji, dobrze wyposażonych domów towarowych i specjalistycznych sklepików z typowo szwajcarskim asortymentem jak sery, czekolada, alpejskie dzwonki i scyzoryki. W stolicy przemysłu zegarmistrzowskiego państwo młodzi mogą zaopatrzyć się w markowe zegarki najwyższej jakości, aby odmierzały im dokładny czas na nowej drodze życia. Oby był to tylko czas radości i szczęścia, czego Wam serdecznie życzę. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.